Tak bajka się zaczyna, była sobie treflików rodzina piękna. Jak kwiat pomarańczy, treflinka, która tańczy. Treflik zawsze odważny, tatuś nie zawsze poważny. I mama, co wszystko rozumie, wujcio pomagać im umie. I choć przybył z dalekiej krainy, i choć lubi samotne godziny, zna sekret szczęśliwej rodziny. W bajce tej razem z nami dziś zamieszkać chciej. Chociaż raz będzie tęsknić za nią każde z was. W bajce tej choć raz wrócić do niej zechce każde z was.
Gotowi do łóżek? Przyjdę do was zaraz powiedzieć wam dobranoc. Dobranoc.
Śpisz?
Nie.
Zgadnij, o czym myślę.
Nie wiem. O wujciu?
Tak? Jak zgadłeś?
Bo też myślę o nim. Ciekawe, co teraz robi. Ojoj, chyba komar.
To nie komar ani mucha. Muchy nie śpiewają.
To mały wujcio. To mały wujcio.
On umie latać. On umie latać.
To ja, wujcio, który fruwa. Nikt tego nie zrozumie.
Nie lata, tata, mama nie lata.
A wujcio latać umie.
Co za czary nie do wiary.
Nikt tego nie zrozumie.
Nie lata tata, mama nie lata.
A my będziemy umieć.
Oczywiście, że będziecie umieć! Już umiecie!
O.
Ale wspaniale! Prawda?
Ale fajnie, prawda?
Znakomicie! A teraz w drogę! Polecimy na nocną wycieczkę.
O. Wow! O. Ojej. Ale słodko śpią.
Mogę je pogłaskać?
Tylko delikatnie, żeby się nie zbudziły. Ojej, słyszycie? Ktoś chyba płacze. O. Dlaczego nie śpisz? Coś się stało? Coś cię boli? Czegoś się boisz?
Może jest jej niewygodnie? A może jest głodna?
O. O. Aha.
A pomyślcie, co wam pomaga zasnąć.
O. O.
Niam.
O, ja lubię, jak ktoś mi śpiewa kołysankę.
Ja też.
No i?
Wiem!
Wiem!
O!
Trzeba jej zaśpiewać kołysankę.
Trzeba jej zaśpiewać kołysankę.
Mysiu ci, księżyc cicho śpiewa ci i kołysze cię do snu. Na łóżeczku z traw i mchu. Mysiu ci, mysiu ci, niech sen dobry ci się śni, zanim dzień nastanie znów. Otul się kołderką snów.
Ja też zrobiłem się śpiący.
Otul się kołderką snów. I ja troszeczkę.